To siódme już Dni Narodowego Centrum Nauki. Tym razem spotykamy się w Łodzi. Będziemy rozmawiać o ofercie Narodowego Centrum Nauki dla polskiego środowiska naukowego.
Będziemy chcieli podjąć dyskusję nad problemami takimi jak rzetelność w nauce, etyka w nauce, otwarty dostęp do dokonań naukowych i do źródeł naukowych, a także będziemy dyskutować o naszych nowych pomysłach dotyczących oferty, głównie wspierania doktorantów.
Narodowe Centrum Nauki jest głównym źródłem pozyskiwania funduszy zewnętrznych na badania naukowe. Dlatego też tak ważne jest to, iż możemy gościć tutaj w naszym mieście Radę Narodowego Centrum, dyrekcję.
Realizuję projekt finansowany przez Narodowe Centrum Nauki z programu Polonez, który pozwolił mi wrócić do Polski po doktoracie w Bergen w Norwegii. Realizuję projekt dotyczący tworzenia nowych narzędzi bioinformatycznych, które pomagają diagnozować rzadkie choroby genetyczne.
Muszę powiedzieć, że dzięki tym projektom w znacznej mierze jestem tu, gdzie jestem, czyli jestem w tej chwili badaczem, jestem naukowcem, jestem w tej chwili kierownikiem projektu zespołowego i będziemy się starać na pewno o kolejne projekty i o kontynuowanie tych badań.
Gramy dla polskiej nauki.